Wybrałem na ten wieczór te dwa fragmenty z Pisma Świętego. Fragment z Apokalipsy, opowiadający o liturgii niebieskiej z tym kadzeniem, które symbolizuje modlitwy świętych i wywołuje trzęsienia ziemi. I obraz modlitwy Jezusa, który mówi to, o czym mówiliśmy poprzednio. Oczywiście ja nie mam tak pięknego języka jak Jezus, czy ten tłumacz. Mówi on o tym, że w prawdzie człowiek się uświęca i że słowo, które on daje, jest prawdą. W tym się mieści nasze posłuszeństwo. Mówi, kto ich posłucha, niech będzie też uświęcony w prawdzie i niech też wierzy we mnie i będzie tam, gdzie ja jestem. Wydaje się, że to trudne jest do zrozumienia, ale to jest w sumie proste. To nie jest jak, jak, jakaś skomplikowana filozofia. Wzajemna zależność pewnych postaw. Jeśli słucham słów Bożych, wchodzę w prawdę. Jeśli wchodzę w prawdę, wchodzę w uświęcenie, wchodzę w Królestwo Boże. Wszystko się kończy. I on mówi jeszcze, poświęcam się za nich. Tam, gdzie jest poświęcenie, tam jest mowa, tam jest miejsce dla arcykapłana, dla kapłana. I dlatego dokomponowałem do tego fragmentu Ewangelii Jana ten fragment z Apokalipsy, gdzie jest mowa o tej liturgii niebieskiej. Um, widzieliśmy taki obraz pieczęci, siódmej pieczęci, która została przełamana. Te siedem pieczęci mogą symbolizować siedem grzechów głównych, które może tylko i baranek Boży przełamać i on je przełamuje. I księga życia ludzkich, ludzkich losów jest zapieczętowana na te siedem pieczęci w Apokalipsie, taki jest obraz. I tylko baranek może je przełamać. My ten gest przełamywania pieczęci, bo one były takie okrągłe, Powtarzamy na Eucharystii, kiedy ja przełamuję hostię. W tym momencie mówię Baranku Boży. I to jest odwołanie się do Apokalipsy, do tej liturgii apokaliptycznej, gdzie w życiu Jezusa, kiedy On przełamał swoje serce, bo przecież Jemu pękło serce na krzyżu, przełamały się pieczęcie grzechu. Wszystkie losy zostały jakby rozwiązane. Ten gest powtarzamy na mszy świętej w Eucharystii. No i więc widzimy obraz, ta pieczęć siódma została przełamana, zapanowała w niebie cisza, jakby na pół godziny. Wszystko się uspokoiło, nawet w niebie. No i nagle pojawiają się aniołowie z trąbami. To jest jakby ostatnia już godzina. I przyszedł jeszcze inny anioł i stoi przy ołtarzu, ma takie złote naczynie na żar, bierze bardzo dużo kadzidła i on składa to kadzidło w ofierze, poświęca je Bogu. I nagle się wzniósł dym z tych kadzideł i Apokalipsa mówi, że te, te kadzidło, to kadzidło, te dymy kadzidlane, one symbolizują modlitwy świętych. Co to znaczy? Modlitwy tych, którzy uświęcają w prawdzie Słowa Bożego. Modlitwy tych, którzy się wstawiają za innymi i którzy żyją w posłuszeństwie Słowa Bożego. I nagle ten anioł bierze to naczynie na żar, napełnia ogniem i zrzuca ten żar, czyli te modlitwy świętych, nasze modlitwy, na ziemię i one powodują trzęsienie ziemi, błyskawice, głosy, gromy. Moglibyśmy rozumieć to dokładniej i być może istnieją też takie interpretacje, ale ja widzę w tym wszystkim coś innego. Bo muszę wierzyć w to, że moja modlitwa, jeśli żyję w posłuszeństwie Słowa Bożego, sam się uświęcam w prawdzie, że moja modlitwa może być w czyimś życiu trzęsieniem ziemi. Czyjeś życie się zmieni. Może być gromem z nieba, piorunem. Mówiłem wam, że wstawiać się entychnano może oznaczać też, że piorun spada z ziemi na, ziemię, na ziemię z nieba. Tak. To może być błyskawica łaski. Mogę ja ją obserwować na przeciągu dziesięciu lat, bo czymś innym jest dla mnie obserwowanie łaski Bożej, a czymś innym jest bezpośrednio działanie łaski. To, co dzieje się w wieczności w ciągu, trudno mówić tu o chwilach, po prostu się dzieje. Ja w swoim życiu mogę to dopiero zaobserwować za dziesięć dwadzieścia lat, ale to już się stało. Tylko ja jeszcze nie dotarłem do tego momentu, kiedy efekt mojej modlitwy przyniósł skutek. Głosy, jakieś dźwięki, gromy.
Ten obraz jest taki dramatyczny. <clears throat> Słowo apokaliptyczny tu akurat najmniej może pasuje, bo jest to apokalipsa. Ale tak jakbyśmy widzieli coś przerażającego i wielkiego, coś na wielką skalę. Katastrofa, która przynosi uzdrowienie. Jak to katastrofa, która przynosi uzdrowienie? Tak, bo moja modlitwa wstawiennicza, żeby zmienić czyjeś życie, to musi przecież je zrujnować. Jeśli ktoś je buduje w fałszywy sposób, jeśli ktoś je buduje bez Boga, to żeby się zmieniło to życie, no to musi być trzęsienie ziemi. I Bóg w swojej delikatności mógłby oczywiście w jednej chwili dopuścić efekt mojej modlitwy, nie? Czyli zrujnować komuś życie w ciągu trzech godzin. Ale czy zastanówmy się, czy bardzo byśmy chcieli, żeby tak się stało. I on w swojej delikatności rozkłada to na czas. Jest delikatny wobec tej osoby. Może trwać to i dziesięć lat. Są katastrofy, które przynoszą rekonstrukcję. Na samym początku Księgi Jeremiasza Bóg mówi, powołując go na proroka, mówi do niego w ten sposób, że go powołuje, że będzie on prorokiem, że będzie wstawiennikiem, że będzie go słuchał i mówi do niego takie słowa. Spójrz, daję ci dzisiaj władzę. Ja dzisiaj do was to mówię w imieniu Boga. Te słowa dają wam władzę nad narodami, nad królestwami. I teraz popatrzcie. Byś wyrywał, wyrywanie to jest, niszczo, to jest destrukcyjna czynność. Obalał, niszczył i burzył. I na samym końcu byś budował i sadził. Cztery czynności destrukcyjne i dwie konstrukcyjne. Dlaczego tak jest? Żeby komuś zmienić życie, to więcej trzeba wysiłku wsadzić, żeby coś zniszczyć, niż zbudować. A modlitwa jest taką błyskawicą, jest trzęsieniem ziemi. Apokalipsa mówi, że zanim te modlitwy, żar tych modlitw, moich modlitw, ogień tych modlitw, może żar węgli płonących też, spadnie na ziemię i dokona skutków w czyimś życiu, ona najpierw musi iść do nieba. Ja muszę być uświęcony w prawdzie, poświęcony tej sprawie, posłusznym sługą Boga muszę być. Wtedy ta modlitwa tam trafia. Staje się czymś, co się staje piorunem w czyimś życiu. Grom z nieba, trzęsienie ziemi, gromy. Chodzi o to, że ten obraz ma nam dać do zrozumienia, że Bóg słucha naszych modlitw, I one mają ogromny wpływ na czyjeś życie, nawet jeśli tego od razu nie widzimy. Mam takie doświadczenie w swoim życiu, że moja modlitwa doprowadziła w czyimś życiu, no tak, do trzęsienia ziemi wiele razy. Nawet mnie było to trudno przeżywać wspólnie z tymi osobami. Mówię, za szybko to się dzieje, nie? Panie, zwolnij. Wolałbym, żeby to trwa, było rozłożone na pięć lat, a nie w ciągu roku czy dwóch się to stało. Z boku, gdyby to psychiatra obserwowałby epizod psychotyczny. A to nawrócenie, nie? Dlatego miejmy cierpliwość i wyrozumiałość do Boga, że On to rozkłada w czasie, ale może się zdarzyć, że to będzie błyskawica. Natomiast na pewno mamy wierzyć, że te modlitwy są słuchane i są żarem, ogniem, błyskawicą i trzęsieniem ziemi w swoich skutkach. Ja w to wierzę i dlatego to w moim życiu działa. Jeśli ty wierzysz, to też będzie to działać. Masz wierzyć, a nie sprawdzać Boga, czy jest posłuszny twoim modlitwom. Wierzyć, tak jak wam powiedziałem. Mówię mu i jestem spokojny. On wie, kiedy się zająć tą sprawą, którą mu polecam. Nie będę dyrektorem Pana Boga, administratorem Jego miłosierdzia czy specjalnych łask w postaci gromów spadających na ziemię. To jest Jego sprawa. Ale jeszcze, żeby dobrze zrozumieć ten obraz apokaliptyczny, przepięknie moim zdaniem wyjaśniający sens i siłę modlitwy wstawienniczej, dobrze jest zrozumieć ten tekst, trzeba nam odwołać się do Starego Testamentu, a wiemy o tym, że właściwie całe Pismo jest święte i całe Pismo jest natchnione i wszystko tam jest ważne. I te stare teksty zapisane w Księdze Kapłańskiej, Księdze Wyjścia, Księdze Liczb, opowiadające o liturgiach, które już nie mają miejsca, liturgiach starotestamentalnych kapłanów, one są pewnymi figurami, obrazami, wzorcami, odnoszącymi się do Chrystusa, o czym mówi list do Hebrajczyków dość przekonywująco. Otóż każdego dnia kapłan dokonywał w namiocie spotkania albo w namiocie wyznaczonych czasów, różnie na to można mówić, a później w świątyni przebłagania. Poświęcał w ofierze coś. Każdego dnia spalał na ołtarzu też kadzenie, ofiarę kadzielną. Trochę kadzidła.
Mamy już kontakt z Apokalipsą w tym momencie. Gdy zapach tego kadzidła rozchodził się po obozie wędrujących Izraelitów, jak mówią historycy, egzegeci, wszyscy czuli się wezwani tym zapachem kadzidła do modlitwy. Mówią, o, kapłan składa ofiarę, idziemy do modlitwy. Ale był jeden wyjątkowy dzień, Jom Kippur, czyli dzień przykrycia, czyli dzień darowania grzechów, przykrycia grzechów, w którym kadzenia dokonywał nie zwykły kapłan, tylko arcykapłan. On był figurą Chrystusa. Gdy on ofiarował kadzenie, wszyscy się skupie, ze skupieniem się modlili. Stąd to skojarzenie modlitwy z kadzidłem. To był znak. Czuli zapach w nozdrzach, idziemy do modlitwy. W naszych czasach dzwonieniem się wzywa do modlitwy na dzwonach albo jeszcze w jakiś inny sposób. W tamtych czasach właśnie kadzeniem. Gdy dokonywał ofiary, kadzenia, wkraczał najgłębiej też do przybytku świętego, do świętego namiotu, a później do świątyni, które nazywało się Debir. To było miejsce Kadosz Kadoshim, święte świętych, tylko arcykapłan tam miał wstęp i tam przechowywano Arkę Przymierza. Miejsce najświętsze, za kotarą, za zasłoną, symbolizującą ukrycie Boga. Kropił następnie przed przebłagalnią tej skrzyni siedem razy krwią, dokonując ceremonialnego oczyszczenia. Mamy tu adres do pokropienia krwią, czyli oczyszczenia krwią przez Chrystusa. I zauważmy, że w tekście pojawia się symbol siódmej pieczęci. Siedem razy kropił. Wtedy cały Izrael otrzymywał oczyszczenie z grzechów. Jest o tym mowa w Księdze Kapłańskiej, szesnastym rozdziale, w trzydziestym wierszu. Ten w jeden dzień w roku można było uzyskać przebaczenie wszystkich grzechów. Dzień pojednania, Jom Kippur, był dniem sądu. Przypominał o tym, że będzie kiedyś sąd i że teraz się też do sądu dokonuje. Tego dnia Izraelici dokonywali tak zwanego widuj, to jest wyznania grzechów. Przyznawali się przed Bogiem do wszystkich grzechów. Rok liturgiczny dla Żydów rozpoczynał się przez Paschę, którą połączono ze świętem Przaśników, Macot, później było święto tygodni, początek żniw pszenicy, po wykonaniu gestu podnoszenia snopa, a jesienią był e, dzień trąbienia, pierwszy dzień Tiszri. Dzień pojednania to jest dziesiąty dzień Tiszri, święto namiotów trwające do dwudziestego drugiego dnia Tiszri i koniec żniw pszenicy.
Czekano na Paschę. Żniwa były jakby kończącym się też rokiem liturgicznym. Żniwa w symbolice ewangelicznej symbolizują zawsze koniec świata. Kiedy Jezus mówi o żniwach, ma na myśli często koniec świata. Koniec się liturg- kończy się liturgia całego świata. Święta te wyjaśniają sens cyklu świata. Wszystko zaczyna się od Paschy Chrystusa, ale w pewnej chwili trzeba usłyszeć głos trąby wzywającej do zamknięcia cyklu życia. Dlatego jest to święto trąbienia, pierwszy dzień dnia miesiąca Tyszri. Trzeba usłyszeć jakby wołanie Boga, który ci trąbi w uszy, nie? Zobacz prawdę o sobie. To jest trąba, to jest wezwanie sumienia. Pewnego dnia osądzi nas Pan i będzie to ostatnia chwila na modlitwę za siebie i za innych, na pojednanie i przebaczenie. Dopóki arcykapłan zajmował się liturgią w namiocie lub świątyni, Żydzi mogli regulować swoje moralne zobowiązywania. Przepraszać się, prosić, wstawiać, modlić, jednać się. Wyznawali sobie winy, tworzyli, mówili ten widuj, przebaczali sobie, odwiedzali się nawzajem, odnawiali relacje, przepraszali się, tak, ale i wyznawali grzech. Dopóki arcykapłan składał tą ofiarę. Gdy arcykapłan opuszczał świątynię, kadzenie się kończyło, już było za późno. Nie można było się przepraszać, nie można było nawet wyznawać grzechów. Już koniec, nie ma czasu. I oni się uczyli w ten sposób, że z tym nie trzeba zwlekać. Każdy więc się spieszył, żeby załatwić te sprawy, dopóki trwa kadzenie. A wiemy, co ono symbolizuje. Jest to dla nas sygnał, dopóki Jezus, arcykapłan, wstawia się za nami w niebie, nasze modlitwy, nasze przeproszenia, przebaczenia są ważne. Ale gdy On wróci na ziemię, kiedy się kończy kadzenie, będzie już za późno na to słowo przepraszam. Kierowane do Boga, drugiego człowieka, czy nawet siebie samego. Niezależnie jaki jest obraz naszego świata i Kościoła, jeszcze jest czas, by się nawzajem za siebie modlić i przepraszać. A modlitwa wstawiennicza jest też modlitwą skłaniającą do przebaczenia czy przeproszenia, do pojednania się z Bogiem, z drugim człowiekiem, ze sobą. Mamy udział przez tą modlitwę w tym dziele arcykapłańskim. Mamy udział, bo nasze modlitwy, jak powiedziałem, są nie tylko zwykłym kadzeniem wznoszącym się do góry, ale też gromem spadającym na ziemię, trzęsieniem ziemi w czyimś życiu.
Dopóki ten arcykapłan w niebie, w niebieskiej Jerozolimie, że tak powiem, w jakiejś tam świątyni niebieskiej, on się wstawia za nami. Dopóki on nie wyjdzie z tamtej świątyni i nie, nie powróci na ziemię. Jest czas. Trzeba się śpieszyć, bo czas się skończy i będzie za późno. Taki mniej więcej obraz możemy zrekonstruować z tego obrazu symbolicznego i również z tego, co przeczytałem w Ewangelii Świętego Jana. W tekście jest mowa o aniele, że on te modlitwy tutaj zrzuca, ale jest jako ósmy anioł tam wymieniony. Siedmiu trąbi, a ósmy idzie po te modlitwy świętych. I on dokonuje poświęcenia przy ołtarzu. Więc on może być symbolem też Chrystusa, bo osiem jest liczbą zmartwychwstania, jest liczbą Chrystusa. I o nim też prorok Malachiasz prorokował jako o aniele. Bo anioł niekoniecznie oznacza naturę, może oznaczać misję, to jest ktoś posłany. Może też oznaczać Mesjasza. Nie w tym znaczeniu, że Jezus jest aniołem, że nie jest Synem Bożym, tylko jest kimś posłanym przez Ojca. On jest arcykapłanem, który jeszcze za nas modli się i wstawia. Jeszcze nie ma końca liturgii kosmosu. Jeszcze się świat nie skończył. Ale mamy swój udział w przyspieszeniu pewnych przebaczeń i przeproszeń, pojednań i przemieszczeń, trzęsień ziemi i błyskawic z nieba przez nasze kadzenie. On używa przecież ten anioł nie swojej kadzielnicy, tylko wziął żar, czyli modlitwy świętych. Te modlitwy nasze są mu potrzebne. On ich używa, on ich przenosi, on się nim posługuje, ale są dla niego ważne. Tak ważne, że mogą być błyskawicą i trzęsieniem ziemi. Chociaż mogę tego nie widzieć. Ale mnie Pan Bóg dał to zobaczyć w moim życiu. I Tobie też da, a może już dał, a może właśnie daje, że widzisz skutki swojej modlitwy. Jedni widzą, drudzy nie widzą. Wszystkim, wszyscy mają wierzyć w to, co jest tu napisane. Słuchamy Jego słów i wierzymy Mu, że to, co mówi, jest prawdą. Nie musimy tego widzieć naocznie, ale wiemy, że tak jest. Wstawiennictwo jest bardzo ważne. Pojawia się tylko pytanie, dopóki Jezus będzie wstawiał się za ludzi. Odpowiedź nasuwa się sama. Dopóki na ziemi ludzie modlą się nawzajem za siebie. W starych traktatach żydowskich jest napisane, że Mesjasz powróci w paruzji, w powtórnym przyjściu na ziemię.
Kiedy na, na świecie już nie będzie ludzi, którzy się modlą, kiedy świat będzie już najgorszy. Albo wtedy, kiedy świat będzie najlepszy i wszyscy za siebie będą się modlić. Dopóki ten świat nie jest ani najgorszy, ani najlepszy, a on jeszcze czeka. Może czeka na twoją modlitwę, może na moją. Ale one są ważne, te modlitwy. Otwieram teraz Księgę Rodzaju, dwudziesty rozdział. Stara księga, pierwsza w Biblii. I czytam wydarzenie, które wydawać by się mogło nie mieć <laughs> związku z tym, co teraz mówię, ale ma. Ma związek. Trzeba się tylko bliżej przyjrzeć. Tak jak życiu się człowiek bliżej przyjrzy, to zobaczy, że wszystko ma związek i wszystko ma sens. Otóż zdarzyło się Abrahamowi i jego niepłodnej żonie Sarze, że zawędrowali do Geraru. Kraina, która odpowiada miejscom, gdzie mieszkali Filistyni. Rządził tam król o imieniu Abimelek. Sara była piękną kobietą, mówi tekst. Królowie wtedy mogli sobie pozwolić na wszystko, co chcieli. I spodobała się Sara. I zabrał Abrahamowi, tym bardziej, że Abraham powiedział, że to jest tylko jego siostra. Ja to nawet cieszę się, że w Biblii, w Świętej Księdze Abraham występuje jako człowiek tchórzliwy i wypierający się nawet swojej żony z lęku o własny tyłek, przepraszam za wyrażenie, bo <laughs> mogła mu zagrozić nawet śmierć. Cieszę się, że musiał później opowiadać swoim potomkom tę historię z rumieńcem może na twarzy, ale że był człowiekiem prawdziwym, że nie wstydził się tego, że taki skandal, dopuścił się takiego skandalu, że wyparł się swojej żony z lęku o własne życie. No i Sara poszła na dwór króla Abimeleka. Abraham dostał nawet sowitą zapłatę. Wstrętne to było u niego. Zarobić na żonie to obrzydliwy proceder. Ale ponieważ Abraham zaufał Bogu i Sara również, byli faworytami Boga, pupilami, mimo tego, że byli ludźmi grzesznymi, jak widzimy. I to jak grzesznymi, nie? Która z żon tutaj chciałaby, żeby ją mąż sprzedał sąsiadowi i zarobić na tym, prawda? A tutaj w Biblii o tym czytamy, jeszcze mówimy, że to jest ojciec wiary. Ale mnie to nie skandalizuje, to nie. Raczej się podziwiam go, że miał odwagę później o tym wszystkim opowiedzieć, skoro jest to zapisane. I co się dzieje? Otóż e, na dworze Abimeleka kobiety przestały rodzić.
Stały się niepłodne. Pojawiły się problemy. Abimelek się przestraszył i rozeznał po tym znaku, że kobiety stały się niepłodne, że musiał pożądać czyjejś żony, bo w Biblii była taka zasada, że kto, yy, że, że bezpłodność jest efektem pożądania czyjejś żony albo męża. I on się zorientował po tym, że coś takiego musiało się stać. Mówi, ta Sara to nie jest twoja siostra, to jest twoja żona. Bo wszystkie kobiety w moim, na moim dworze nie, ro, nie, nie rodzą, stały się bezpłodne. I Abraham przyznał się, mówi, no w prostocie serca tak zrobiłem, po prostu ja yy, no bałem się, to w rzeczywistości to jest moja siostra, nie? Ale tak naprawdę to jest żona i zaczął kręcić. W końcu Abimelek mu oddał ją, znowu mu zrobił wynagrodzenie i <laughs> Abraham się za bardzo nie smucił, nawet nie przeprosił Sary. Sara też nic nie mówiła, podziwiam ją za to, jak mogła to znieść. I w siedemnastym wierszu mamy coś absolutnie zaskakującego. Wiecie, ja jestem grzesznikiem, wy jesteście grzesznikami i możemy nie wierzyć w to, że nasze modlitwy mają jakiś sens. Ale posłuchajcie. Abraham pomodlił się do Boga i Bóg uzdrowił Abimeleka, żonę jego i jego niewolnicę, aby mogły mieć potomstwo. Wstrząsające. Ten człowiek, który wyparł się żony i jeszcze zarobił na niej, wstawia się do Boga za Abimeleka i za jego kobiety, bo on miał cały harem. Prawdopodobnie i Abimelek miał kłopoty z tego rodzaju zachowaniem, czyli chyba był impotentem w tym momencie. Nagle odkrył, że nie jest. Żony zaczęły rodzić dzieci, zaczęły mieć, były w poważnym stanie, w błogosławionym. Pomyślcie o tym, jaka jest moc tego kadzidła modlitwy wstawienniczej nawet takiego człowieka jak Abraham. A nazywam go ojcem wiary. Ty możesz mieć wątpliwości, czy twoje modlitwy słucha Bóg, bo mówisz sobie, nieraz się wyparłem nie żony, czy tam męża, dzieci, Boga, jak Piotr. Ale on był prawdziwy. I Piotr był prawdziwy, i Abraham był prawdziwy. Nie udawali. Skoro mamy tą historię zachowaną tutaj w tradycji, a działo się to tysiąc osiemset do tysiąc siedemset lat przed Chrystusem, więc prawdopodobnie przez kilkaset lat ta historia była powtarzana z ust do ust, a nie była zapisana. Musiała mocne wrażenie zrobić na Abrahamie, na wszystkich. Abraham zobaczył, że mimo tego, że on jest takim niewiernym człowiekiem, ale ponieważ jest prawdziwy, Bóg go słucha. I Bóg innym zwraca zdrowie, chociaż on zawinił. Kadzidła naszych modlitw mają sens i mają moc. Nie dlatego, że jesteśmy wyjątkowi, że jesteśmy szlachetni, że jesteśmy niegrzeszni, tylko dlatego, że odwołujemy się do tej ofiary. Ofiary Jezusa Chrystusa. Nie muszę się martwić, czy ja, moja modlitwa ma skuteczność. Dlatego, że ja wkładam swoją modlitwę w Jego modlitwę. Kadzidło mojej modlitwy, zwykły dym, staje się żarem, błyskawicą, trzęsieniem ziemi, dlatego, że oddaję moją modlitwę Jemu. Zawsze, kiedy się modlimy przez imię święte Jezusa Chrystusa, przez to święte imię, możesz być pewny, pewna, że Bóg cię wysłucha. Oby nie w takich historiach, jak przeczytałem przed chwilą. Amen. Wybrałem na ten wieczór te dwa fragmenty z Pisma Świętego. Fragment z Apokalipsy, opowiadający o liturgii niebieskiej z tym kadzeniem, które symbolizuje modlitwy świętych i wywołuje trzęsienia ziemi. I obraz modlitwy Jezusa, który